Witam serdecznie, moi drodzy, i dziś Wam pokażę bardzo dobre ćwiczenie na nasz mięsień czworogłowy uda, a także na wzmocnienie stawu kolanowego i biodrowego. Ćwiczenie się nazywa Poliquin Step Up. Dla tego ćwiczenia musimy wziąć jakieś podwyższenie. Ja na przykład mam takie krzesełko. Musimy stanąć, mamy stanąć na to krzesełko. Bierzemy sobie jakiś ciężar. Ja mam zwykłą butelkę wody, półtora kilo wystarczy. Możecie sobie wziąć większy ciężar, ale na początek wystarczy to. I co robimy? Jedną nogę zostawiamy się na jednej nodze. Ta noga, co nam zwisa, u mnie to jest prawa, prostujemy. Hantelek czy butelkę z wodą przed sobą i tą lewą nogę uginam sobie w stawie kolanowym. Czyli robię tak. Tutaj w tym ćwiczeniu teraz czuję bardzo mocno czworogłowy uda i czuję staw kolanowy. Później zmienia, zmieniamy sobie nogę. Czyli teraz na prawą nogę. Prawa noga stoi na krzesełku, lewa wyprostowana i opuszczamy się. Staramy się też naszą górę trzymać prosto i staramy się nie śpieszyć. Czyli jeszcze raz prawa noga wyprostowana, lewa oginamy w stawie kolanowym, nisko do góry, na dół, do góry, na dół, do góry i prawa noga. Dziękuję bardzo, moi drodzy, za uwagę. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej ćwiczeń, piszcie w komentarzu, zobaczę, przeczytam i zrobię kolejne filmiki. Let's go!